Cześć, witajcie. Trening e, tak zwany męskie ego, czyli biceps, barki i tylna grupa mięśniowa, czyli triceps. E, w związku z tym proponuję wykorzystać do tego ćwiczenia po raz kolejny hantle. Najlepsza chyba rzecz, w której można szybko osiągnąć efekty. Ja wziąłem pięciokilogramowe, pamiętajcie, że możecie mniej lub więcej wykorzystywać. Kiedy zaczynacie trening, wykorzystujcie, wykorzystujcie mniejsze obciążenie. Zaczynamy pierwszy trening, czyli biceps. Góra, dół, góra, dół. Popatrzcie, kiedy odkładam hantelki dół, przechodzę do równoległości hantelki, tu są w jednej linii góra. Łokcie trzymam blisko tułowia i przyciągam do siebie hantelki. Wydech, kiedy przyciągam, wdech, dół. Pracujcie wolno, nie spieszcie się. Bardzo ważna technika wykonania i tylko osiągniecie dobrą technikę, wykonując wolno ćwiczenia. Wydech, wdech, wydech, wdech. Oczywiście pracujemy na czas, trzydzieści sekund. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i ostatnie stop. Ćwiczenie kolejne to ćwiczenie mięśni barków. Możemy nie odkładać hantelek, przejść do następnego ćwiczenia. Hantelki w linii na wysokości biodra, wyprostuj, ściągnij łopatki, wyprostuj plecy i podciągamy hantelki, unosimy łokcie na wysokość barków i pracują nasze barki. Wydech, wdech, wydech, wdech. I jeszcze trzydzieści sekund. Pamiętamy o tym. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Jeszcze końcówka. Trzy, dwa i jeden. Dość. Następne ćwiczenie to angażowanie mięśnia triceps i kształtowanie go. Odkładam pięciokilogramowe hantle, przechodzę do mniejszego obciążenia. Trzecie ćwiczenie triceps. Przenieś hantelki nad głowę. Moje hantelki to wartość trzykilogramowa. Możecie mieć troszkę mniejsze, troszeczkę większe. Przenieś hantelki nad głową, trzymaj je równolegle ze sobą i uwaga, zaczynamy uginanie rąk w łokciach, wycofywanie ich w tył, lekko do linii ucha.
Wdech i wydech, wdech i wydech. I powtarzamy. Oczywiście czas ruszył, trzydzieści sekund macie na wykonanie tego ćwiczenia. Wdech i wydech. Pamiętajcie, wolno, a technicznie dobrze. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatnie trzy i góra, dwa i góra. Ostatnie góra. Odkładamy, unosimy. Ważna informacja, podobna jak w ostatnich filmach. Pamiętajcie o powtórzeniach tych ćwiczeń. Ten blok trzech ćwiczeń powtórzcie sobie trzy razy. Łatwo zapamiętać. Zapamiętajcie tylko trójkę i więcej nic. trzydzieści sekund, trzy ćwiczenia, trzy razy powtarzamy. E, wartość czasowa e, przynajmniej trzydzieści sekund jak na naszym filmie. Możecie zwiększać e, czas lub ilość powtórzeń, kiedy przywodzicie ręce i odwodzicie. Ja proponuję na początek na biceps, na barki i na triceps w pierwszej serii piętnaście powtórzeń, w drugiej dwadzieścia powtórzeń, w trzeciej trzydzieści lub jak już nie masz siły dwadzieścia. Odpoczynki między blokami oczywiście między trzydzieści a czterdzieści pięć sekund. Trzymam za Was kciuki, ćwiczcie, rozwijajcie się. W razie czego zapraszam, pytajcie, piszcie na hurtownia sportowa kropka net.